Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W ostatnich dniach, tygodniach w sumie dostaliśmy od Was bardzo dużo próśb i zapytań, kiedy w końcu pojawi się film na temat nowych opryskiwaczy i pianownic z firmy ADBL, dlatego na gorąco od razu bierzemy się do pracy i zademonstrujemy Wam, jak to wszystko sprawdza się w akcji. Generalnie mamy opcję samego opryskiwacza, samej pianownicy lub opcja 2 w jednym i to nas najbardziej tak naprawdę zaciekawiło i najbardziej nas interesuje, ponieważ my podchodzimy do tego tak, że w lato warto używać piany, ponieważ ona troszeczkę wolniej wysycha, a jest jednak ciepło. Natomiast jeżeli chodzi o zimę, lepiej jednak sprawdza się jakiś oprysk, gdzie możemy szybko zadziałać od razu. Te środki powierzchniowo-czynne działają, usuwają te, właściwie rozluźniają ten brud i możemy za chwilę płukać auto. No i możemy też zrobić taką mocniejszą koncentrację. Zazwyczaj też te produkty wysokozasadowe są bardziej opryskami albo są pianami, ale niekoniecznie jakoś mocno pieniącymi. No ale tutaj ten czas to jest na pewno spora różnica. Na początku zajmijmy się samym opryskiwaczem, samą budową. Zbiornik, do którego możemy tutaj maksymalnie 2 litry roztworu zalać. Jest to odpowiednia ilość tak naprawdę, przy małych autach nawet 1,5 litra. To już w zależności od gabarytu i tego, jakie Wy macie potrzeby, tak? Czy też do felg chcecie używać ten produkt, który sobie tu przygotujecie, czy może również do nadkoli. Ale te 2 litry będzie na pewno ok. Mamy tutaj taką podziałkę, więc też widzimy, ile tego płynu nam schodzi. Są nóżki, to jest moim zdaniem fajna sprawa, tak, żeby nie kłaść tego zbiornika, tylko żeby to sobie stało na nóżkach. Zawsze taka kwestia bardziej wizualna, tak, żeby to się wszystko nam nie obcierało. To, co na pewno mi się podoba, to porządny taki gruby trzpień. Nie wiem, czy pamiętacie to porównanie różnych pianownic. Tam w przypadku włoskiej Alty był problem, że był cieniutki ten trzpień, tak? A tu mamy dużego tego grzybka, dosyć gruby ten trzpień, więc wygodnie możemy sobie pompować i to chodzi dosyć fajnie. Mamy oczywiście spust powietrza, tak? To jest też bardzo ważne. No i jest też blokadka tutaj. Czyli nie musimy cały czas trzymać, pompować, tylko pyk, pyk i sobie pianujemy, czy też opryskujemy. Teraz tak, przyjrzyjmy się może tym różnicom opryskiwacz kontra pianownica. To, co mnie bardzo ciekawi, to to, że mamy tak naprawdę tylko jeden filc taki stały w środku. Pyk, to jest ta cała część, tak. Mamy dyszę. Tu sobie odkręcimy. Proszę bardzo, jest ta dyszka, tak, płaskostrumieniowa. To nas nie obchodzi. I tu w środku jest filc. Spróbujemy może sobie go wyjąć, słuchajcie.
Zobaczymy, jak to... Mamy taki filc, dosyć gruby. Ciekawi mnie, jak będzie się zachowywała piana w różnych rozcieńczeniach i to na pewno sprawdzimy, bo on jest dosyć gruby. Nie wiem, czy jednak przy mocniejszych stężeniach nie fajnie byłoby mieć jakiś mniejszy filc. Na razie nie ma jeszcze zamiennych, ale wydaje mi się, że będzie to must have, no bo albo prędzej czy później tego sobie przetniecie na pół i będziecie mogli regulować, tak, jeden albo dwa, albo może ADBL wprowadzi. No zobaczymy. Tutaj mamy teraz tą rurkę od pianownicy. Różnica jest taka, że jest tutaj taki otworek. Może to wyjmę najpierw. O. Dobra, to sobie wyciągnę. To jeszcze wychodzi. O, ta część, tak? I podłączamy sobie albo ten wężyk, gdzie tu jest otwór i wtedy właśnie mamy opcję piany, albo mamy ten cały i wtedy robimy sobie opryskiwacz. Pyk, podpinamy i tyle. Tak? Także dwa elementy musimy wymienić, tą dyszę i rurkę. Dobra, ale wróćmy i teraz tak, pianownica ma też, opryskiwacz ma też opcję działania 360. W przypadku tego wężyka do opryskiwacza on jest taki mocno elastyczny, więc z pewnością to będzie działało fajnie. Natomiast przy pianownicy, zobaczcie, jest troszeczkę sztywniejszy, ale mimo wszystko się wygina, bo w większości pianownic mamy bardzo sztywny ten wężyk i tam nie ma mowy o działaniu 360, a jest to dosyć wygodna sprawa, ponieważ pianownicę też warto wykorzystywać sobie razem z APC na przykład. Jeżeli gdzieś tam próbujemy doczyścić jakieś szczelinki, szczególnie przy zderzaku albo przy nadkolach i musimy pracować, wiadomo, w takich różnych pozycjach, a nie tylko w ten sposób, jak opryskujemy całe nadwozie, czy nawet jeżeli opryskujemy maskę albo dach, no to wiadomo, że musimy troszeczkę pracować pod kątem i to wydaje się bardzo fajnym rozwiązaniem, jeżeli zadziała nam tak, jak myślę, tak, że jeżeli to będzie rzeczywiście elastyczne i tam pracowało tak, jak należy. To wpinamy. Zaczniemy od, oczywiście, no, pianownica interesuje nas najbardziej. Oczywiście opryskiwacz też sprawdzimy, żeby zobaczyć sobie ten strumień. No i to tyle słowem wstępu. Tutaj ta konstrukcja wydaje się taka dosyć solidna. Może sam ten spust, on chodzi bardzo, bardzo mięciutko, tak, bardzo delikatnie, tak aż nienaturalnie, jakby miało się coś wydarzyć, ale ogólnie ten plastik jest taki porządny, nie wygląda to tak jak taka na przykład włoszczyzna, gdzie wszystko tak sobie lata. Jak widzicie, on nie jest aż tak elastyczny jak ten od oprysku, wężyk, jeszcze do niego wracając, ale mimo wszystko jest jakiś tam ruch. Dobra.
Myślę, że to tyle słowem wstępu. Ja sobie tutaj przygotowałem, słuchajcie, już trzy roztwory. Mam pianę ADBL-ową Yeti. Skoro pianownica ADBL-a, to też wykorzystajmy pianę ADBL-ową Yeti, czyli ta piana neutralna. Jest też na pewno bardzo mocno pieniąca, dlatego jestem ciekawy, jak tutaj wyjdzie ten mocny roztwór. Przygotowałem sobie generalnie Yetiego teoretycznie według opisu producenta można rozcieńczać do 1 do 400 przy pianownicach ręcznych. Ja zrobiłem to najrzadsze stężenie 1 do 300. Zrobiłem również 1 do 100. To jest powiedzmy taki w miarę standardzik, nawet jeżeli weźmiecie pianownicę PA, zrobicie tam 1 do 10, ona dodatkowo robi 1 do 10, więc na wylocie macie tak czy inaczej 1 do 100. Zobaczymy, jak przez ten filtr przejdzie sobie to 1 do 100. I zrobiłem też 1 do 50, żeby zobaczyć, jak będzie się zachowywała piana, jeżeli chcemy ją zrobić taką mocnym stężeniu, żeby to domycie rzeczywiście poprawić mocniej. Oczywiście no, trzeba jeszcze później sobie to wszystko posprawdzać, ewentualnie na różnych innych pianach, ale tak czy inaczej będziemy mieli wyjściowo już jakąś informację, bo tak jak mówię, Yeti należy do tych mocno pieniących pian, a jeżeli mamy takie naprawdę mocne stężenie, to przy na przykład no przy innych pianownicach, jak na przykład Marolex, no to ja wrzucam sobie tam wkładkę najmniej spieniającą, bo ta nawet średnio, nie mówię już o mocno spieniającej, robi naprawdę gęstą, bitą śmietanę. Dobra, skręcam wszystko, zalewam najpierw 1 do 300 i zaczniemy zabawę. Pierwsze takie spostrzeżenie, bardzo wygodny ten grzybek, to co mówiłem, i tu jest stabilna praca i też to jak tu dochodzę, to odstawienie jest wystarczające, żeby nie obijać sobie paluchów, tak? Jak ktoś ma większe dłonie, to bardziej to doceni w porównaniu do innych pianownic. 1 do 300, także no można powiedzieć, że rzadziocha taka. I tutaj wyjdzie z pewnością takie mleczko, no ale zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Zobaczymy sobie jeszcze na środku. No jest dosyć szeroki strumień, zobaczcie. Nie wiem jaki dokładnie. Tutaj na dyszy nie mam informacji. No ale to jest z pewnością 80, może 110 nawet. Tak mi się wydaje. Bardzo lekko chodzi ten spust. No i tu mamy tą blokadkę, tak?
Jeszcze coś idzie. O, już resztka. Byłem ciekawy, bo mieliśmy tutaj, słuchajcie, litr. Dobiłem na maksa i czyli na takim maksymalnym nabiciu pół litra płynu. Zrobimy sobie później jeszcze taką akcję, że po prostu będę leciał tą maskę, pianował, pianował, pianował. Jak spianuję całą, to drugi raz zacznę ją pokrywać, żeby zobaczyć, ile możemy zrobić na tym jednym nabiciu. Ale to jest w sumie niezły wynik, wydaje mi się. No bo tak jak mówię, pół litra roztworu na jednym nabiciu, a na auto wystarcza od 1,5 do 2 litrów, tak? Pamiętajcie jednak zawsze o tym, że im więcej płynu macie, tym mniej miejsca na nabicie na tą poduszkę powietrzną, więc automatycznie będziecie krócej pompować. Dużo osób właśnie pisze nawet tam w sprawie Marolexa, że na przykład o, ja mogę zrobić tylko jeden element czy półtora, a my na filmie zrobiliśmy tam, nie wiem, w busie 2 czy 2,5 elementa, już nie pamiętam, jak tam wyszło. Ale to dlatego, że właśnie w zależności ile mamy płynu, tak? A ile tego powietrza. Im mniej płynu, a więcej powietrza możecie dobić, tym dłużej automatycznie będziecie pracować. To jest normalne, więc jeżeli potrzebujecie więcej roztworu, no to wiadomo, że to pierwsze nabicie będzie krótsze, szybciej Wam zejdzie. Później już będzie lepiej, ale tu jest nieźle. Tak jak mówię, zużyliśmy, bo był litr, zużyliśmy pół litra na jednym napompowaniu, no przy czym tak naprawdę był maksymalnie 2 litry, ale pełna jakby pojemność to jest tutaj chyba jakieś 2,5 litra, tak? Więc tego powietrza było nie drugie tyle, tylko ponad drugie tyle jak samego roztworu. Jak sami zauważyliście, no tutaj przy 1 do 300 mieliśmy takie mleczko. To też wbrew pozorom myje. Jeżeli auto jest tylko lekko przykurzone, dlaczego nie? Można próbować takie roztwory, chociaż ja jestem jednak zwolennikiem mimo wszystko, żeby przy tym myciu wstępnym jak najwięcej domyć, żeby później przy tym myciu już ręcznym było jak najmniej tego zabrudzenia i żeby to mycie było bezpieczne po prostu. Ale jak ktoś lubi 1:300, to te lekkie roztwory może próbować. Jeszcze raz sobie zobaczymy. Zobaczcie, cały czas element jest nawilżony. Dzisiaj jest dosyć ciepło u nas na hali, 25 stopni. Oczywiście nie ma tutaj przewiewu, nie operuje słońce, ale mimo wszystko jest ciepło, więc warunki też nie są proste. Trzeba uważać, jak chcemy tylko pracować na tym przycisku, to trzeba go tu trzymać, bo jak tutaj naciśniemy, to automatycznie wręcz włącza nam się blokadka. I zobaczcie, no jest rzadko, dla mnie troszeczkę za rzadko. Myślę, że to 1 do 100 będzie już takie optymalne.
Zaraz zobaczymy. Podczas dobijania nie ma tutaj takiego jakby ewidentnego syknięcia, natomiast jeżeli już dobijecie, to słychać to upuszczanie powietrza tak delikatnie, takie psz. No i to znaczy, że z pewnością jest już dobita, więcej tego powietrza nam nie wejdzie. I tutaj mamy tak samo litr. Tak, mniej więcej litr, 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 no tak przygotowywałem. 1 do 100 Yeti, zobaczmy, jak to będzie działało. No i tu już jest, tu już się nam pieni. Zobaczcie. I to jest bardzo fajna konsystencja. Jest mleko, ale takie zagęszczone. Jest dużo środków powierzchniowo czynnych. Fajne, równe nawilżenie tej powierzchni. Nie spływa to za szybko, ale ciągnie jakby ze sobą ten brud. Nie wysycha, nie jest też zbyt napowietrzone, więc może równo tam zżerać sobie te wszystkie zabrudzenia. Taka konsystencja mi się podoba. Trochę mam obawy przed tym rozcieńczeniem teraz 1 do 50, czy nie będzie zbyt gęstej tej piany, no ale zobaczymy, tak? Tu jest naprawdę fajnie. No i mamy teraz 1 do 50. Tak samo litr z haczykiem tutaj, może małym. No i co? Rozpoczniemy pianowanie, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. Widzicie co? Teraz od razu zrobimy sobie test tego jednego nabicia. Mieliśmy litr tego roztworu, poducha powietrzna była ponad drugie tyle. Spianowaliśmy jeden duży element, no bo maska, więc kontynuuję dalej. Już niestety mi się kończy tutaj.
Już nie ma co tutaj pryskać. Mam wrażenie, że im większe rozcieńczenie, przepraszam, nie im większe rozcieńczenie, im większe stężenie, tak, czyli mniejsze rozcieńczenie, produkt jest gęstszy, piana bardziej obfita, tym jakby ta różnica się zaciera, bo przy 1 do 300 miałem wrażenie, że mogę spokojnie nawet dwa takie duże elementy sobie spianować, a tutaj jak widzicie przy tym rozcieńczeniu zrobiłem jeden element, no i może kawałeczek, no a nabite powietrza było do końca, no bo już sykało, tak, więc więcej nie mogłem po prostu dobić. To troszeczkę minus, no bo fajnie by było, gdybyśmy mogli takie dwa elementy sobie spianować po prostu. Jeszcze dobiję sobie, zobaczmy jeszcze raz tą konsystencję. Ta dysza jest, wydaje nam się tutaj 110, nigdzie nie znaleźliśmy w tym opisie, ale jest dosyć szeroko. Powiem Wam tak, bałem się, że przy tym 1 do 50 ta piana będzie taka bita, aż sucha, bardzo napowietrzona, ale zobaczcie, że wcale tak nie jest. Ona jest cięższa niż to 1 do 100, ale cały czas jest takie fajne mleko, jest mało powietrza, a równo pokrywa tą powierzchnię. Także nieźle. Trzeba by było sprawdzić jeszcze, no nie wiem, jeżeli używacie jakieś inne piany 1 do 40, 1 do 30, no można by było pokusić się o to, żeby to jednak nie był jeden gruby filc, tylko 2, 3 mniejsze i mieć na wszelki wypadek tą regulację, ale mimo wszystko działa to zaskakująco dobrze, nawet się tak nie spodziewałem. Zobaczmy jeszcze tą akcję 360, czy rzeczywiście działa pod różnymi kątami. Tu idzie ładnie. W tą stronę też. Bez problemu. Nadkola jakbyśmy chcieli pianować, z tym jest częsty problem. To jest niezłe. Czekajcie. Jeszcze zrobimy taki hardkorowy już. Dobijmy. Już naprawdę trzeba zrobić aż tak, żeby to nie wyłapywało. I za to bardzo duży plus, słuchajcie. Duże brawa, bo właśnie tego mi mocno brakuje w pianownicach. Przy opryskiwaczach mamy często tą opcję 360, a przy pianownicach nie zawsze. I właśnie przy nadkolach mnie to denerwuje. Jak chcę sobie zrobić o takie pianowanie, to za chwilę mi nie leci w ogóle ten roztwór, no bo ta rurka, o której mówiliśmy w środku, jest prosta. Więc moim zdaniem <clears throat> rewelacyjna sprawa właśnie przy używaniu tej pianownicy, na przykład z produktami typu APC, gdzie możemy się pobawić właśnie przy nadkolach, przy silniku, przy tych detalach. Bardzo duży plus tu.
Słuchajcie, zrobiłem sobie tutaj APC. Zrobiłem 1 do 4 i zobaczcie, że mimo wszystko, no jest ta piana bardzo obfita, szybciej spływa, ale na przykład właśnie do czyszczenia detali, uszczelek, zakamarków 1 do 4 jak jest, no to ja lubię, jak jest tak gęściej. Wtedy też pędzel fajniej na tym pracuje. Zresztą robiliśmy też taki odcinek o tym, jak można wykorzystać pianownicę. Możecie sobie zajrzeć do tego odcinka i właśnie tam mówiliśmy o tym, że pod pędzel fajnie, jak jest taka gęsta. Mimo wszystko ona nie jest mocno jakoś tak napowietrzona. Tu jest, zobaczcie, dużo nadal tej chemii, tej wody. No jest tutaj, powietrza jest jednak trochę, ale mimo wszystko ona jest taka mokra, a nie jest taka sucha, tak? Aż, bo czasami ta piana wychodzi aż za sucha. Może dlatego też, że mamy odpowiedni, bo jakby strumień to jest jedno, a jeszcze jakby ten otwór, jego średnica jest ważna, tak? Jeżeli ona jest zbyt wąska, no to zaczyna nam pluć właśnie taką suchą pianką. A tutaj mimo wszystko wychodzi mokra. Tak możemy to nazwać. Zobaczcie, no ja nie znam pianownicy, którą bym mógł aż tak pracować. Fajna ergonomia i teraz na przykład jak pianujemy dach czy maskę, nie ma tej czkawki pianownica. Zauważyłem tylko, że jak, no już końcówka, ale jak pryskałem wcześniej, że jest taki pasek, gdzie jest trochę obficiej, a góra, dół jakby nie jest do końca dopryskana, tak? No to też jest kwestia, o masz, prawdopodobnie budowy właśnie samej dyszy. Być może można jeszcze nad nią trochę popracować, ale byłem bardzo ciekawy tego. Bałem się, że jak zrobię 1 do 4, będzie kaplica, będzie sucha piana, wiór i do niczego się nie nadająca, a jest tutaj taka konsystencja, jaką byśmy sobie życzyli. To jest fajne. Sprawdźmy jeszcze na sam koniec, jaki strumień daje opryskiwacz. Dobra. Wężyk w środku zmieniony, końcówka również, mamy opryskiwacz. No i tu mamy tą regulację, czyli okrągły strumień, tak? Tak jak chcemy. Fajnie pryska, nie pryska jakoś w każdą stronę nieregularnie, bo zdarzają się i takie <laughs> opryskiwacze. No, możemy nawet, zobaczcie, taki strumień osiągnąć.
I taką deszczownicę. Przy tym strumieniu, nawet jeżeli boicie się gdzieś wnęki drzwi spłukiwać wodą z myjki, to możecie zawsze opryskiwaczem też nalać sobie wodę i w ten sposób wypłukać, szczególnie na przykład przy bagażniku, tak? Więc tutaj to nam się bardzo podoba. Działa jak należy. Ciśnienie również niemałe, to czuć. Na pewno, słuchajcie, jeszcze trzeba sporo przerobić różnej chemii i poużywać ten opryskiwacz, żeby wydać taki ostateczny werdykt. No, rewelacyjna sprawa, że możemy mieć w jednym opryskiwacz i pianownicę, bo to, co mówiłem, dużo osób jednak chce kupić jeden sprzęt i móc go zmieniać w zależności od potrzeby. Ewentualnie nawet jeżeli potrzebujecie taki testowy opryskiwacz, no to też macie wtedy jeden, tak? I wtedy się przekonacie, czy wolicie pianownicę, czy opryskiwacz i później ewentualnie dokupicie coś drugiego. Trochę mnie martwiła ta wkładka filcowa przy opcji pianownicy. Natomiast jak widać, no radzi sobie dobrze. Można by było pokusić się i mam nadzieję, że ADBL oglądając ten odcinek może o tym pomyśli, żeby jednak zrobić połówkę tego filca i ewentualnie właśnie zawsze jest to jakaś możliwość regulacji, czyli albo jeden filc i mocne stężenie chemii, albo dwa przy tych delikatniejszych, chociaż i tak, i tak przy tym jednym grubym filcu, jak widzieliście, wychodzi nieźle, nawet APC 1:4. Powiedziałbym, że wyszło takie, jakbym chciał, naprawdę. Ogromną, ale to ogromną zaletą jest to, że mamy tą opcję 360 stopni i to w końcu mamy fajną pianownicę właśnie do tego doczyszczania detali, gdzie możemy sobie tam popracować. No i dalej już nie plus, a minus, to niestety krótkie działanie. Tutaj ewidentnie, jak widzieliście, zrobiliśmy element, jeszcze kawałek dopryskałem, ale to już nie było tak długo, także porównując z takimi pianownicami, które najdłużej pryskają, no to ta zdecydowanie no, przegra, bo jesteśmy spokojnie niektórymi zrobić na jednym takim nabiciu dwa takie elementy, tak? Oczywiście to, co wspomniałem wcześniej, wszystko zależy od tego, ile jest płynu, a ile powietrza, bo to są te różnice, ale jeżeli mamy to wszystko 1 do 1, tak, to są pianownice, którymi zrobimy dwa elementy, także tutaj przy tym elemencie akurat będzie minusik. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękujemy, że tak mocno nas mobilizowaliście i pytaliście, prosiliście o to, żeby nagrać ten odcinek, więc od razu się za to zabraliśmy. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli ktoś z Was już kupił ten sprzęt, to również będziemy wdzięczni, jeżeli podzielicie się swoimi spostrzeżeniami, opiniami. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!